Najlepsze BMW w budżecie do 30 klocków, które cię nie zrujnują. Są benzyny i diesle. Małe, duże i średnie. Jedynka, czyli E87. Z diesla bierz tylko M47 o mocach 122, 143 i 163 kunia. Ma rozrząd z przodu, a za 25 klocków wyrwiesz naprawdę zadbany. Na przykład ze Szwajcarii. Silniki wsadzali do 7 roku włącznie. Z benzyn celuj w 2.0, 129 i 150 kunia. To stare N46. Ma MPI i bezkolizyjny rozrząd. Ma swoje wady jak Valvetronic, ale da się to ogarnąć. E60. I tu cię zmartwię, bo jedyny słuszny silnik to 6 garun w rzędzie w klekocie, czyli pancerne M57 na żeliwnym bloku. Nawet jak ma 500 tysiaków nalatane, to jeszcze drugie tyle przed nim. Chcesz benzynę? To celuj w 2,5 R6 192 kunia M54. 190 kunia to M53 i nie jest taki spoko. Do benzyny wrzucisz gaziutek, bo ma MPI. E90. Tu też celuj w 2.0 w dieslu M47 z rozrządem z przodu. Oczywiście, jak trafisz zadbane N47, czyli ze zrobionym rozrządem, to też spoko. Ceny E90 zaczynają już szorować po dnie, więc za 25 klocków możesz trafić świetny stan, ale też totalnego złoma. Więc się nie napalaj, a szukaj, wszystko dokładnie sprawdzaj i słuchaj Mireczka. Bo nie rocznik, a stan techniczny i historia serwisu ma znaczenie dla niskiej awaryjności. A jak myślisz o zakupie auta, to sprawdź mój poradnik. Dzięki niemu nie dasz się oszukać Mirasowi. Odrzucisz 80% lewych ogłoszeń, a auto na miejscu sprawdzisz jak profesjonalista. Pokazuję w nim masę trików, jak kupić dobre i bezwypadkowe auto. Link masz w opisie filmiku, w moim profilu lub przypięty w komentarzu.